Cześć, witam wszystkich na kanale Zakładamy Ogród. Chciałbym pokazać, jak wyglądają moje rozsady różne. Czyli to jest papryka, pomidor, ogórki, cukinie. No, przede wszystkim zacząłem hartowanie w miniony poniedziałek. Sprawdziłem oczywiście pogodę. Nie ma być super dużego słońca, super fajnie. Nie mają padać deszcze, super, bo mi to wszystko wypłucze. No i tak wystawiłem sobie paletę na zewnątrz. Przyjeżdżam po pracy do domu i co się okazuje? Cała rozsada powyginana maksymalnie. Były silne wiatry, niezapowiedziane silne wiatry. U nas ogólnie relatywnie dość silnie wieje. No ale tego dnia o tym poranku faktycznie nie zapowiadało się, że te wiatry będą tak silne. Efekt jaki był, cała rozsada praktycznie leżała. Tak wyglądają już po regeneracji od poniedziałku. Dzisiaj mamy sobotę. Hartują się każdego dnia dalej, przy czym regeneracja moja polegała na tym, że musiałem je włożyć do większych doniczek, dlatego że ta rozsada była wcześniej w takich małych doniczkach. Bryłka korzeniowa mniej więcej tak się wyrwała i dalej te korzenie w ogóle nie trzymały tych rozsad, one się kładły. Musiałem ratować ją, czyli zastosować drugie pikowanie do większych doniczek. Dwa dni trzymają piony, łapią kolor ładny. Co mnie martwiło, że tutaj były dla mnie najcenniejsze odmiany dałem, czyli jak gdyby malinowe pomidory, bawole serce, Czarny Książę, plus jeszcze jedną odmianę Saint, może dla mnie nie na tyle istotną, ale te dwie pozostałe to były prawie wszystkie moje rozsady tych odmian pomidorów, więc na chwilę obecną trochę się cofnęliśmy wizualnie na nich, ale co ich nie zabije, to jest wzmocni. Widać, że niektóre są bardzo liche, tak jak ta, ale wypuszczają liście. Do gruntu przejdą jeszcze głębiej zapikowane, więc może być efekt taki, że dzięki tej czarnej sytuacji poradzą sobie jeszcze, jeszcze lepiej. Także tak wyglądają moje pomidory, czyli tu jest odmiana malinowa, czyli bawole serce. Tam widzieliśmy z boku, o tutaj jest Czarny Książę. Jak jeszcze Saint, pokażę go zaraz z drugiej strony, bo pokażę pozostałe wszystkie rozsady, jakie mam. Rozsady mam na takiej palecie, czyli paleta jak gdyby do góry nogami odwrócona. Przymocowałem sobie do tej palety kółka, czyli takie obrotowe kółka. Kółko kosztuje pięć złotych. W każdym narożniku kółeczko, paleta obrotowa i wyjeżdżam tą paletą z garażu, więc nie jest to na tyle praco i, i, i czasochłonne. Tutaj przygotowałem sobie drugą. Jedyne co to jeszcze z jakiejś płyty starej O S B, tam gdzie są te szczeliny, gdzie są deski, Wyciąłem kawałek płyty, także szybka akcja, minuta cięcia. A tak, żeby doniczki mi nie pracowały, nie bujały się na boki podczas generalnie przewozu. Kolejne rozsady, które chciałem Wam pokazać, to są ogórki. Ogórki już są hartowane, praktycznie od początku były na dworze. Wyglądają nieźle, poza niektórymi sztukami. Jak widzimy, ta sztuka tutaj, i to nie chodzi mi o popalenie na listku, tylko o tą malutką tutaj sztukę. I tak samo ta sztuka, jak i dwie doniczki, których tutaj nie ma, ponieważ nasz piesek, nasz Edziu, jakoś tak mu te ogórki zasmakowały. No i sobie podjadał, więc musiałem drugi dosiew zrobić ogórków. Pokażę go. Był wysiewany dwa tygodnie później. Ogórki mają się nieźle, wszystko już hartuję. Zaraz wam pokażę paprykę. Tu mamy cukinię, czyli mamy cukinię Astrę i cukinię Soraję. Tak wygląda papryka. Tak wyglądają dynie, czyli ta ozdobna. Tutaj jest dynia korona cierniowa, dynia Bambino. Tutaj jest drugi dosiew, wysiew ogórków, który zaczyna sobie wschodzić. I drugi wysiew dyni, ponieważ po tym jak zrobiłem beczki, to stwierdziłem, że tych ozdobnych mogę mieć troszeczkę więcej. Cukinia. No, tam się hartują aksamitki. I widać, że te kwiatki wszystkie już, już, już się mają bardzo, bardzo fajnie. Już idziemy w stronę papryki. Paprykę dopiero co przyniosłem dzisiaj. Tutaj mamy pomidory jeszcze koktajlowe, które już się hartują dłuższy okres czasu. Widać, że te pomidorki wyglądają fajnie. Dalej mamy paprykę. Tu i tu jest papryka. Tutaj z kolei mamy te kwiatki, o których mówiłem na A, nazwa, które tak pięknie fioletowo kwitną. Też zaczynam je hartować. Powoli będę przynosił wszystkie kwiaty, które mam już tutaj. A tak wyglądały moje pomidory przed wiatrami. Czyli niektóre wyższe, niektóre niższe. Trzymały ładnie piony. Wszystko ładnie, pięknie wyglądało, zdrowo. No tam zakładam, że zanim pójdą do gruntu, tamte się na tyle wzmocnią, że mogą być nawet silniejszymi rozsadami od tych, tyle że większa bryłka korzeniowa. Trzeba będzie też uważać na te korzonki przy pikowaniu i też dać głębiej do gruntu, <clears throat> żeby chociaż trochę zostało tych korzonków. Jak się uszczykną, super, ale tak, żeby nie za dużo. To jest Adonis odmiana, a to jest odmiana Soraya.
Także tak się na chwilę obecną mają moje rozsady. Hartuję od strony zachodniej, czyli nie ma aż takiego dużego słońca na, na dzień dobry. Jest dość wietrznie, jak widać. No ale muszą sobie też poradzić, bo, bo na dworze, na zewnątrz też muszą sobie radzić. Yy, dlatego te, które są w garażu, pierwszego dnia dałem do garażu, może dwa dni, żeby były troszeczkę osłonięte od wiatru, ale żeby już łapały promienie słoneczne, tą temperaturę inną, żeby tu już się na tyle mocno hartowały. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, do oglądania kolejnych filmów, bo już niebawem będę robił konstrukcję do pomidorów. Yy, już niebawem będziemy wsadzali do gruntu pomidory, bo pogoda nam w tym roku w porównaniu do zeszłego nad wyraz nie sprzyja. Także nie ma co się spieszyć, bo, bo szkoda utracić, tym bardziej paprykę, która jest bardziej wrażliwa na temperatury, jeżeli ktoś nie będzie miał w tunelu. Yy, także ja faktycznie z tymi naszymi rozsadami dopiero stopniowo będę wchodził do gruntu, pewnie za półtorej tygodnia. Teraz niech mi się tu spokojnie hartują. Yy, trochę dłużej, nic się nie stanie, wolę tak niż, niż, niż żeby za mocno to przecierpiały. A po sytuacji z wiatrem już swoje odcierpiały, więc trzeba na pewno podejść tutaj z rezerwą. Zapraszam raz jeszcze do subskrybowania kanału, do oglądania kolejnych filmów, do wstawiania Waszych zdjęć na kanale Zakładamy Ogród, jak wyglądają Wasze rozsady. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!